Jezus, ja już mam dość. Słuchajcie, trzeba dzwonić po Kubę, bo ja już go czekam dziesięć minut. On miał być dziesięć minut temu, żeby nagrać. Nie, ja dzwonię, ja do niego dzwonię. Cześć Kuba, słuchaj, bo ty miałeś być dziesięć minut temu w pracy. Za ile ty będziesz i ile ja mogę na ciebie czekać? Nie, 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 nie dobra, tylko, tylko Kuba, ty się spóźniasz zawsze, ja zawsze na ciebie czekam. To jest nieodpowiedzialne, człowieku. Ale zaraz będę to za ile? Za ile? Za ile? Kuba, Kuba, weź mnie, irytuj mnie. Za ile? Dobrze. Ale ja obstałem, że za dwadzieścia minut go nie będzie. Nie będzie, on się zawsze spóźnia. Nie ma opcji. Jesteś!
No jestem. No i co?
Za pół godziny, a miałeś być za dwadzieścia minut.
No i co?
Ale ja na ciebie zawsze czekam, Kuba, to nie jest odpowiedzialne. Ty się spóźniasz do pracy.
Korona z głowy ci spadła?
Nic mi nie spadło, tylko mnie to irytuje, że ja muszę na ciebie zawsze czekać.
A jak ja na ciebie czekam?
Ile to razy było? Dwa?
Dużo? Nie.
Pięć?
Nie.
Dziesięć max.
Ale jak ja czekam, to po, po, po półtorej godziny.
Co?
No!
Nie przygrzało cię tam w aucie, jak jechałeś?
Tobie ciebie przygrzało.
Ja mam dość.
Dobra, co trzeba dzisiaj robić?
Ja mam dość.
Co trzeba dzisiaj robić?
Masz, dokończ moją pracę, bo ty się spóźniłeś. Musisz tam dopisać, widzisz, zobaczysz tam. A teraz ja se idę na przerwę.
C, C, I, C, I, W, D, U, T, P.
A ty chamski jesteś.
No dobrze, że ty nie jesteś.
Wiesz co, Kuba? Wiesz co, Kuba?
Dawaj, kurwa.
Ja mam dość, ja mam po prostu dość.
Bitch, don't kill my vibe.
Chcesz się popychać?
No.